Do kin właśnie wchodzi druga część Strażników Galaktyki, czyli kontynuacja z pewnością jednego z najlepszych filmów Marvela. Ale dzisiaj cofniemy się w czasie i odkopiemy marvelowskie perełki, o których wolelibyśmy zapomnieć. Zawsze uważałem Kapitana Amerykę pierwsze starcie za jeden z najgorszych filmów, jakie dane mi było zobaczyć. Zresztą już kiedyś o tym wspominałem. Ale nie martwcie się, to na pewno nie był najgorszy film o Kapitanie Ameryce. W czasach, gdy w kinie superbohaterskim rządził Batman, a Marvel był na skraju bankructwa, powstał niskobudżetowy potworek w reżyserii Alberta Pyuna, choć nie jestem pewien, czy dziesięć milionów dolarów to taki niski budżet. I nawet fabuła niewiele różni się od pierwszego starcia. Przeciwnikiem przez cały film jest Red Skull, najpierw podczas drugiej wojny światowej, potem w latach dziewięćdziesiątych. Okazuje się, że w czasie, kiedy Steve Rogers był zamrożony, nazistowski terrorysta zamordował między innymi Martina Luthera Kinga i braci Kennedych. Wszystko w tym filmie jest złe, od stroju superbohatera, przez montaż, po sam scenariusz. No cóż, czas Kapitana Ameryki jeszcze wtedy nie nadszedł. Ale to nie była pierwsza próba przeniesienia przygód Steve'a Rogersa na wielki ekran. No w sumie nie wielki ekran, bo w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku powstały dwa filmy telewizyjne. W tej wersji można było odnaleźć kilka wspaniałości, między innymi wypasiony motor oraz przezroczystą tarczę, która jest niezwykle skuteczną bronią w walce z rzezimieszkami. Ech. W czasach, gdy na C B S rządził Hulk, postanowiono wprowadzić także inną postać z komiksów Marvela do telewizji. Doktor Strange miał być pilotem nowego serialu, lecz ostatecznie wyemitowano tylko film telewizyjny będący genezą tego superbohatera. Film w reżyserii Philipa DeJoura został odebrany fatalnie. Był nudny, mało angażujący, a postać Stephena Strange'a nieciekawa. Stan Lee za to brał czynny udział przy produkcji i dobrze wspomina pracę nad tym filmem. Zarówno Doktor Strange, jak i Hulka uważał za udane produkcje, w przeciwieństwie do niesamowitego Spidermana, który pod koniec lat siedemdziesiątych straszył amerykańskich widzów. Widzów straszył też swego czasu Kaczor Howard, którego zwykle nie kojarzymy z Marvelem. A jednak. Na dodatek film został wyprodukowany przez wujka George'a Lucasa, sukces był więc murowany.
Raczej nie.
Podobno film skazany był na porażkę od samego początku. Przede wszystkim przestrzeloną decyzją wydaje się być próba stworzenia filmu aktorskiego zamiast animowanego. Howard wygląda po prostu fatalnie, a do tego jest nieśmieszną postacią, którą trudno w jakikolwiek sposób polubić. Cały film doprawiony został głupkowatym humorem i żenującymi bohaterami, klęska więc była nieuchronna. Kaczor Howard był spektakularną box-office'ową wpadką i bardzo często wymieniany jest jako najgorsza adaptacja komiksów Marvela.
No one laughs at a master of quack fu.
No ale dobra, skończmy na chwilę z nostalgicznymi złotymi dekadami, przejdźmy do bardziej współczesnych czasów. Zanim Daredevil siał postrach na Netflixie i na nowo zdobywał uznanie widzów, wszyscy wyśmiewali jego występ w filmie Marka Stevena Johnsona z dwa tysiące trzeciego roku. Zresztą nie wszystko w tym filmie jest złe. Ben Affleck wypadł całkiem nieźle, choć i tak za tą rolę dostał Złotą Malinę, a sceny akcji wypadły przyzwoicie. Z drugiej strony nie wiadomo, czy film ten brać na serio. Mroczna fabuła i okrutne wątki mieszają się tu z absurdalnymi złoczyńcami i takimi scenami. Jeśli jest jakaś marvelowska produkcja, która skazana jest na porażkę, no to jest to Fantastyczna Czwórka. W ciągu ostatniego ćwierćwiecza trzykrotnie podchodzono do ekranizacji nowej wersji przygód superbohaterskiej drużyny, no i za każdym razem kończyło się to źle. No w sumie za pierwszym razem się tak nie skończyło, bowiem film z dziewięćdziesiątego czwartego roku wyprodukowany przez Rogera Cormana, specjalista od filmów klasy B, nigdy nie ujrzał światła dziennego, choć film w całości był gotowy. Podobno został on stworzony tylko po to, by producent Brent Eichinger zachował prawa do ekranizacji, więc nigdy nie miał pojawić się w kinach. Eichingerowi udało się jednak wyprodukować w dwa tysiące piątym roku pełnoprawny, wysokobudżetowy film o Fantastycznej Czwórce, który w sumie zły nie jest i całkiem nieźle sobie poradził w box office. Sequel o Srebrnym Surferze poradził sobie gorzej, a oba filmy zbierały słabe recenzje. Kto by pomyślał, że po latach będziemy wspominać te dzieła jako te dobre filmy o Fantastycznej Czwórce. W dwa tysiące piętnastym roku powstał bowiem prawdziwy koszmarek. Fant Four Stick, bo nie wiem jak inaczej przeczytać ten tytuł, był filmem niedopracowanym, brzydkim, nudnym i głupim w każdym calu. Nie przyznał się nawet do niego jego reżyser, Josh Trank, którego podobno odsunięto od procesu postprodukcji. No cóż, jak widać hasło do trzech razy sztuka tutaj nie zadziałało. Trzy razy próbowali za to twórcy Spidermana, by spierniczyć przygody Petera Parkera i dopiero właśnie przy trójce udało im się to zrobić. No bo powiedzmy sobie szczerze, pierwsze dwa Spidermany Sama Raimiego to świetne kino. Nawet ta płaczka Tobey Maguire stworzył fantastycznego pajączka i chyba nigdy nie będzie piękniejszej Mary Jane od Kirsten Dunst. Ale Boże, jak wiele błędów popełniono przy trzeciej części. Za duża ilość arcywrogów Spidermana, po macoszemu potraktowany wątek Venoma, spłycenie dosłownie każdego wątku. No i emo pozerstwo Petera Parkera.
Get on up, get yourself together, drive that funky soul. Everybody, somebody, that funky soul. Everybody, somebody, drive that funky soul. Get up, get yourself together, drive your funky soul. Get up, yourself together,
O Jezu. Dla wielu jedynym i niezastąpionym Nickiem Furym jest Samuel L. Jackson, ale jeśli spojrzymy w przeszłość, to zorientujemy się, że tytuł ten ma prawo nosić tylko on, David Ugaczaka Hasselhoff, który już w latach dziewięćdziesiątych spajał tarczę. W filmie stacji Fox Nick Fury wraca z emerytury, by jeszcze raz powstrzymać świat przed zagładą. W tym wypadku Nowy Jork przed wielką zarazą, za którą stoi oczywiście Hydra. Na co nam te wszystkie Avengersy, skoro wszystko jest już tutaj? Patrzcie na te bezbłędne sceny akcji i efekty specjalne. Rozumiem jeszcze, że w czasach, kiedy Marvel bankrutował i sprzedawał prawa do produkcji gdzie popadnie, a kina superbohaterskiego nie traktowało się serio, to mogły powstawać takie dzieła jak niektóre z powyższych. Ale jak w dwa tysiące szesnastym roku może powstać film, który wydaje się być parodią samego siebie, nigdy nie zrozumiem. A X-Men Apocalypse właśnie taki jest. Nieprzemyślany, głupi i niesamowicie brzydki. Beznamiętny antagonista z grupą śmiesznie ubranych ludzi niszczy świat, bo naoglądali się za dużo telewizji. Tak w skrócie można streścić ten film. Do tego mamy leżącego w lawendowym sweterku Xaviera i umiejętne kaleczenie języka polskiego. Tym razem bohaterowie filmu się nie pomylili.
Well, at least we can all agree the third one's always the worst.
Jak widać, Marvel kilkakrotnie podchodził do opowiadania na nowo historii, między innymi o Fantastycznej Czwórce czy Spider-Manie, ale absolutnym rekordzistą jest Punisher. Pierwsza filmowa geneza Franka Castle'a została stworzona w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, a w tytułową postać wcielił się sam Dolph Lundgren, którego strój pozbawiony był charakterystycznej czaszki, co nie za bardzo spodobało się fanom. Ale to nie była jedyna wada tego filmu. Krytykowano go także za słabe aktorstwo, kiepskie sceny akcji i kompletne spłycenie postaci Punishera. Film zadebiutował w kinach na całym świecie, nie doczekał się jednak dystrybucji w Stanach. Niewiele lepiej było, gdy piętnaście lat później postanowiono na nowo opowiedzieć historię Franka Castle'a. Pomimo większego budżetu i nowych antagonistów, film ten także został zrównany przez krytyków z błotem, choć w box office poradził sobie całkiem nieźle. Powstać miał nawet sequel. Niestety problemy scenariuszowe doprowadziły do tego, że postawiono na kolejny reboot, zaledwie cztery lata po poprzedniej odsłonie. Ray Stevenson zastąpił Thomasa Jane'a w roli Punishera i przez niektórych film ten uznawany jest za najlepszy z całej trójki. No dobrze, ale to wciąż nie jest dobry film. Przesadnie brutalny, nudny, okropnie napisany. Nadzieją jest jednak Netflix i zbliżający się Punisher w ich wykonaniu. Franka Castle'a portretowanego przez Johna Bernthala już poznaliśmy i jest wyśmienity. Oby serial taki był również.
You wanted this. Now I counted on it. Now I can ask you face to face. Who was there that day? Who killed my family?
Marvelowskich śmieciowych produkcji jest oczywiście znacznie więcej, więc dajcie znać w komentarzach, co dołożylibyście do tej listy i dlaczego. Pamiętajcie o naszych odcinkach, w których poruszamy tematy filmowe, serialowe i ogólnie popkulturowe. Możecie także dać nam suba i kciuk w górę, dzięki temu wiemy, że lubicie nasze materiały. I trzymajcie się ciepło i do zobaczenia za tydzień.